Czy kryptowaluty to narzędzia ruskiej mafii? A może przyszłość systemu finansowego, która zastąpi pieniądze? Zapraszam.
Finanse w pięć minut. Zrozum finanse. Szybko.
Kryptowaluty to aktywa cyfrowe oparte o technologię blockchain, czyli rozproszoną bazę danych, których użytkownicy mogą przekazywać je bezpośrednio między sobą w systemie peer-to-peer. Ich zabezpieczeniem jest kryptografia podobnej klasy co systemów finansowych, aczkolwiek bez pośrednika. Kupujemy je zazwyczaj na giełdach kryptowalut, a trzymamy na portfelach kryptowalutowych. Mogą mieć one bardzo różne cechy i właściwości nadawane im przez twórców. Kryptowaluty mogą bardzo różnić się między sobą. Na przykład sposobem emisji, ograniczona podaż, brak limitu podaży, jednorazowa emisja tokenów lub emisja zależna od stakingu, zabezpieczeniem sieci, mining, proof of work, staking, proof of stake, modele mieszane, funkcją płatnicze, magazyn wartości, technologiczne, użytkowe, stablecoiny, szybkością i kosztem transakcji, bardzo tanie i szybkie, wolniejsze i droższe, skalowalne lub ograniczone przepustowością, stopniem decentralizacji, w pełni zdecentralizowane, częściowo scentralizowane, kontrolowane przez jeden podmiot, poziomem ryzyka, projekty o ugruntowanej pozycji, projekty spekulacyjne, projekty bez realnego zastosowania, regulacjami i przejrzystością, jasne zasady działania, niejasna struktura własności, ryzyko regulacyjne lub prawne, możliwością generowania dochodu, brak dochodu pasywnego, staking i nagrody, udział w opłatach sieci. Największe zalety kryptowalut to brak centralnej kontroli, nie są emitowane ani kontrolowane przez bank centralny czy rząd, zasady działania są zapisane w kodzie, ograniczona lub z góry znana podaż. W wielu projektach nie da się dodrukować monet decyzją jednej instytucji. Chroni to przed inflacją systemową. Globalny dostęp dwadzieścia cztery na siedem. Rynek działa bez przerw, świąt i weekendów. Środki można przesłać na cały świat w kilka minut. Brak pośredników. Transakcje odbywają się bez banków, operatorów płatności SWIFT-u. Niższe bariery i większa niezależność użytkownika. Wysoki potencjał zysku. Duża zmienność daje możliwość ponadprzeciętnych stóp zwrotu. Niskie bariery wejścia. Do zakupu wystarczy internet i niewielki kapitał. Dostępne są dla każdego globalnie. Przejrzystość technologii. Transakcje są publiczne i możliwe do zweryfikowania w blockchainie. Programowalność pieniędzy. Smart kontrakty pozwalają automatyzować płatności i umowy bez udziału instytucji finansowych.
Największe wady kryptowalut. Bardzo wysoka zmienność. Ceny mogą rosnąć i spadać o kilkanaście lub kilkadziesiąt procent w krótkim czasie. To ogromne ryzyko dla nieprzygotowanych inwestorów. Brak ochrony kapitału. Nie ma B F G, K N F ani gwarancji depozytów. Błąd, oszustwo lub upadek platformy oznacza realną stratę środków. Pełna odpowiedzialność użytkownika. Utrata klucza prywatnego równa się utrata kryptowalut. Nie ma możliwości cofnięcia transakcji. Ryzyko oszustw i upadków projektów. Skamy, rug pulle, upadki giełd i stablecoinów są częste. Wiele projektów kończy się całkowitą utratą wartości. Ryzyko regulacyjne. Państwa mogą zmieniać przepisy, nakładać podatki lub ograniczać obrót. Regulacje często pojawiają się nagle. Wysokie wymagania psychologiczne. Silne emocje prowadzą do impulsywnych decyzji. Większość inwestorów kupuje na górkach i sprzedaje w panice. Złożoność technologiczna. Dla wielu użytkowników technologia jest trudna do zrozumienia. Błędy technologiczne mogą kosztować realne pieniądze. Brak realnej wyceny. Większość kryptowalut nie generuje przepływów pieniężnych. Cena opiera się głównie na popycie i spekulacji. A jeżeli ty chcesz dowiedzieć się więcej na temat kryptowalut, zapytaj mojej sztucznej inteligencji finansowej dostępnej w linku poniżej. A czy ty jesteś zwolennikiem kryptowalut? Czy może wolisz staromodne metody płatności i inwestowania? Podziel się z nami twoją opinią w komentarzu poniżej. Do zobaczenia!